Jestem na dworcu głównym, idę na, po-, na nie pociąg, tylko na samolot, tylko zobaczę, co to jest tutaj. Na lotnisko leci szesnasta trzydzieści osiem. A Warszawa też jest, o. Ja jadę, lecę samolotem i jadę na lotnisko. Ale autobusem pojadę chyba, tak jak w tą stronę. Także tak wygląda dworzec kolejowy w Krakowie. Dworzec kolejowy w Krakowie tak wygląda właśnie. Chciałam powiedzieć, że spóźniłam się na autobus i mam wylot za dwie godziny, a ja jestem jeszcze na lo-, tutaj na dworcu. Uciekł mi autobus i, i muszę pociągu. Ostatni pociąg, żeby zdążyć. No dobrze. Zaraz mam odprawę i mam mało czasu, ale mam nadzieję, że zdążę. Bo nie wiedziałam, że autobusy jeżdżą raz na godzinę <laughs> tylko. Lotnisko. Nie, nie udało się autobusem. To trudno. To jadę pociągiem.
Słucham? Zastąpił? Ale to tam do góry. Tam jest, jest napisane lotnisko i to...
Centrum. Czyli linia S K jeden Kraków Lotnisko, Kraków Główny.
Tak naprawdę autobus mi uciekł i autobus jedzie czterdzieści pięć minut, a pociąg jedzie dwadzieścia, więc ja jest, <laughs> uciekł mi autobus, jeszcze autobus nie dojechał, ja już jestem. Akurat miałam szybko pociąg. Także myślałam, że, że się nie wyrobię, a ja jestem jeszcze przed autobusem. Zobaczymy, co tutaj słychać na lotnisku w Krakowie. Temperatura nadgarstek. Nadgarstek y, trzeba zbliżyć do, do czytnika i w Warszawie mierzyli y, termometrem termowizyjnym, a tutaj zwykłym. Kato- Kraków, Kraków Balice.
Czemu nie ma takich
Ale mi się wydawało, ale mi się wydawało, że to już po świętach jest dawno. Wydaje się, że to już jakieś przeterminowane. Ja chyba sobie takie świąteczne wezmę. Ładne?
No to do wiosny trzeba czekać.
<laughs> A data?
Do wiosny.
Do listopada, a to jest do, na święta przyszłego roku. To będzie przeterminowane. To coś nie tak.
Poduszka podróżna.
Liniami lotniczymi Polskich Linii Lotniczych LOT w trosce o wspólne bezpieczeństwo informujemy, że wszyscy pasażerowie zobowiązani są do przestrzegania zasad bezpieczeństwa. Prosimy o zachowanie odpowiedniego dystansu społecznego oraz zachowanie zgodne z oznakowaniem wizualnym i komunikatami głosowymi. Przypominamy o konieczności noszenia masek ochronnych podczas całego trwania podróży. Maski stanowią skuteczną ochronę, gdy noszone są w sposób prawidłowy. Maska powinna zakrywać usta.
Polish Airlines and Star Alliance, flight L O three nine two four to Warsaw. We operate this flight in cooperation with the LOT Polish Airlines.
Prosimy o przygotowanie kart pokładowych oraz dokumentów tożsamości. Dziękujemy i życzymy przyjemnej podróży.
To jest moje miejsce dwadzieścia. Na końcu. Zawsze zajmuję miejsce na końcu. dwadzieścia albo czterdzieści.
Witam Państwa na pokładzie samolotu typu Bombardier Dash Q czterysta w rejsie do Warszawy. Kapitanem w dzisiejszym locie jest pan Kamil Pućko, który Przekazał mi informację, że dzisiejszy lot potrwa czterdzieści minut. Ja nazywam się Maciej Winkler i jestem szefem pokładu w tym rejsie. Razem z całą załogą jesteśmy tutaj, aby zadbać o Państwa komfort i bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo jest naszym priorytetem, dlatego prosimy już o zajęcie miejsc i zapięcie pasów bezpieczeństwa. Miło nam gościć Państwa na pokładzie i życzymy przyjemnego lotu. Usunięcie z powietrza zanieczyszczeń oraz większości wirusów i bakterii. Miło nam jeszcze raz powitać Państwa na pokładzie i życzymy przyjemnej podróży. Ladies and gentlemen, safety and comfort of our passengers is the highest priority of LOT Polish Airlines. Every day we take a variety of improvements to make your journey comfortable and safe. Our crew is here to ensure the highest standards of service, safety and hospitality on board our flights. When choosing LOT Polish Airlines, you choose safety and the best quality of travel. We would like to inform you that our planes are equipped with specialized HEPA filters, which can remove from the air pollution and most viruses and bacteria.
In full upright position. All window covers have to be open for the time of landing. Please keep in mind that during landing, laptops and large electronic devices must be secured in your hand luggage, seat pocket or the luggage compartment.
Kolejnego rejsu na tablicy odlotów w terminalu oraz o zgłoszenie się do tego wyjścia na minimum piętnaście minut przed planowaną godziną odlotu. Uprzejmie prosimy o wzięcie pod uwagę możliwych kolejek w punktach kontroli.
Cabin crew landing in three minutes.
Proszę Państwa, w imieniu Polskich Linii Lotniczych LOT, Sojuszu Star Alliance i Partnerskich witamy Państwa na lotnisku Fryderyka Chopina w Warszawie. Temperatura wynosi dwadzieścia cztery stopnie Celsjusza. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach z zapiętymi pasami bezpieczeństwa do momentu całkowitego zatrzymania się samolotu i włączenia sygnalizacji zapiąć pasy. Prosimy upewnić się, czy nie pozostawili Państwo na pokładzie rzeczy osobistych. Aby zarezerwować kolejną podróż z nami, zapraszamy na stronę lot kropka com. Zamieszczamy tam na bieżąco nasze najnowsze oferty. Będzie nam miło spotkać Państwa ponownie na pokładach naszych samolotów. Przypominamy, aby zachować odpowiedni dystans fizyczny podczas opuszczania samolotu. Prosimy o sprawne kierowanie się do drzwi zgodnie z kolejnością zajmowanych miejsc w samolocie, zaczynając od wyjść, od miejsc zajmujących, znajdujących się najbliżej wyjścia. Cała załoga życzy Państwu spokojnego wieczoru i przyjemnej dalszej podróży. Ladies and gentlemen, on behalf of LOT Polish Airlines, Star Alliance and our Partner Airlines, I would like to welcome you to Chopin Airport in Warsaw.
Peter, masz słuchawki?
The local temperature is twenty-four degrees Celsius Fahrenheit.
Słuchawki? No. Co? Weź.
Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to a complete stop and the seatbelt sign has been switched off.
Puśćmy sobie w autobusie kontroluj się. Po drodze. Czekaj, będę rozkminić. Dobra.
Please check if you haven't left any